Przede wszystkim czegoś innego to dotyczy, panie redaktorze, muszę powiedzieć. Nie ma tutaj obaw, że Amerykanie opuszczają Polskę, tylko to jest jasny psztyczek dla władz ukraińskich, które Donaldowi Trumpowi no, trochę grają na nosie, trzeba jasno powiedzieć. I Donald Trump, mamy wiadomo, że w Jasionce jest główna baza przerzutu pomocy amerykańskiej dla Ukrainy. I on, jeżeli dzisiaj zadeklarował, że te, ta, ta baza logistyczna, to kwatermistrzostwo zostanie rozrzucone po Polsce, czyli dokonają dyslokacji tych wojsk, to, to nie oznacza, nie oznacza niczego innego, tylko wstrzymanie pomocy dla Ukrainy, czy ograniczenie w jakimś, w jakiejś mierze. Więc myślę sobie, że to nie my się powinniśmy obawiać, tylko Ukraińcy powinni się obawiać tego komunikatu.
Minister Obrony Narodowej pan Władysław Kosiniak-Kamysz, tak jak powiedziałem, uspokaja na Twitterze, pisząc, że wojska U S A zostają w Polsce. Zgodnie z decyzją podjętą na szczycie NATO w Waszyngtonie zmienia się charakter misji w Jasionce. Dotychczasowe zadania wojsk U S A przejmowane są przez kolejnych sojuszników. Wojska Stanów Zjednoczonych pozostają w Polsce, ale w innych lokalizacjach. Teraz w misję w Jasionce zaangażowane są głównie wojska norweskie, niemieckie, brytyjskie i polskie oraz inni sojusznicy. Ale panie pośle, bo pana chciałbym zapytać, to wywołało bardzo duży popłoch, jeżeli chodzi o to, co ogłosiła amerykańska armia i wydaje mi się, że to jak w soczewce pokazuje, jak teraz my jako Polacy w gruncie rzeczy trochę nie wiemy, czego się spodziewać po amerykańskiej administracji, bo ona jest nieprzewidywalna.
Nieprzewidywalna to jest polska polityka wobec Stanów Zjednoczonych, bo albo się opowiemy za Stanami Zjednoczonymi i myślę sobie, że po tych wyborach na prezydenta to będzie jaskrawo pokazywane, bo rozumiem, że prawa strona wygra te wybory i tutaj się sytuacja uspokoi. Natomiast, panie redaktorze, no boją się ci, którzy najwięcej rozrabiają. No. Jeżeli to jest tak, że z jednej strony głaszcze się Amerykę, z drugiej strony mówi się o, budowanie, o budowaniu drugiego bloku obronnego tak naprawdę w Europie, który ma jakby wycisnąć z Europy Stany Zjednoczone, a potem martwią się, że wojska amerykańskie opuszczą terytorium.
Albo sprawić, panie pośle, że nie będziemy zależni aż tak bardzo od Stanów Zjednoczonych.
No to NATO przecież jest paktem północnoatlantyckim, w którym członkowie, w którym członkowie tworzą siłę zbrojną. Natomiast jest pytanie, czy, czy tworzą. Gdyby tworzyli, nie byłoby takich obaw. Muszę panu powiedzieć, że troszkę paskudnie się do tego odnoszę i widzę to tak troszeczkę paskudnie po wojskowemu mówiąc, że ludzie, którzy przez lata Robili co można, żeby się nie zbroić, żeby unikać kosztów związanych z bezpieczeństwem. Na plecach Ameryki się wieźli. Dziś oni obawiają się, że Ameryka ich porzuci. No takie zawiedzione panny no, na wydaniu. No po prostu, wie pan, trzeba pe- pewnej logiki wojskowej w tym wszystkim. Jeżeli, ja będę to wspominał chyba do końca życia, bo to hipokryzja do kwadratu była. Wtedy Amerykanie już po- powinni się podobnie zachować. Wtedy, kiedy, kiedy Francuzi za miliardy euro budowali potężne cztery desantowe okręty wojenne dla Rosji. Mówimy o Mistralach. I gdyby nie to, że zostało to wyciągnięte na, na wierzch, to przecież tam już Rosjanie zapłacili za nie. Tabliczki znamionowe po rosyjsku były pisane i załogi tych okrętów rosyjskie były już przeszkolone z eksploatacji tych okrętów. Gdyby nie rzut na taśmę opozycji między innymi polskiej, że to tak się nie godzi po prostu, to, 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 to by przeszło. Tak jak przeszły, przeszło dozbrajanie wojsk pancernych rosyjskich przez Francuzów, przez Niemców i tak dalej, i tak dalej. To na oczach Stanów Zjednoczonych się wszystko działo.
A zostając w temacie Stanów Zjednoczonych, ale trochę odchodząc od tych kwestii, chciałbym pana zapytać o cła Donalda Trumpa, no bo one wywołały chaos na światowych rynkach.
Okay.
Widzieliśmy spadki na giełdach, w tym tej warszawskiej. Jak pan ocenia to działanie? Czy to jest lekkomyślność, czy jakiś ukryty, genialny plan, którego jeszcze nie widzimy?
Trzeba powiedzieć, czasami król jest nagi, czasami trzeba tupnąć nogą i ponieważ ja powiem, że zazdroszczę Amerykanom trochę Trumpa, dlatego że Trump ma, jak widać, jedynie interesy amerykańskie. I dziś cały świat się oburza. Jak to? A my, <laughs> a wy nie jesteście Amerykanami. Po prostu. Ja mam dbać o Amerykanów i życzę Polsce rządu, który będzie miał tylko i wyłącznie, idąc za Dmowskim, interesy polskie.
A czy nie jest tak, panie pośle, że...
No, no, proszę, proszę.
Nie, bo, przepraszam, że tak przerwam, ale czy nie jest trochę tak, że jeżeli chodzi o amerykańską gospodarkę, to jest ona gigantycznym graczem na rynku światowym i ten, ta światowa gospodarka sprawiła, że mamy teraz taką sytuację w Polsce, taki dobrobyt w Unii Europejskiej, mówiąc nawet szerzej, jaki mamy. Jeżeli Stany Zjednoczone z tej gospodarki światowej wyjdą, to będzie to zarówno dla nich złe, jak i dla nas. Wielu ekonomistów mówi, że na wojnie handlowej nikt, nie, nikt tak naprawdę długoterminowo nie skorzysta.
Ale dzisiaj, ja nie wiem, taka terminologia właśnie wojny handlowe, wojny celna wojna i tak, jakie? Amerykanie podnieśli cła, pokazując, dlaczego to robią. Bardzo logicznie to wytłumaczyli, jaki jest import, jaki jest eksport, że Stany Zjednoczone są po prostu zwyczajnie wykorzystywane przez cały świat, w tym i Europę, i Chińczyków, i tak dalej, i tak dalej. I Trump stawia temu tamę. To, że proszę Państwa dzisiaj mamy ruchy na giełdach, to oznacza tylko tyle, że Ameryka ma potężną gospodarkę, która palcem machnęła, a cały świat w postawach się zatrząsł. Więc ja na miejscu Chińczyków, Japończyków, Koreańczyków, Niemców, Francuzów nie lekceważyłbym gospodarki amerykańskiej, bo jak widać Francuzi żyli z tego eksportu i to bardzo dobrze. Eksport jest fajny, wiecie Państwo, bo to jest tak, miejsca pracy są we Francji, a rynek sprzedaży jest w Stanach. I to jest, a zyski zostają we Francji. I to jest ideał po prostu handlowy. Tylko tyle, że w symetrii działania gospodarczego e, powinno być też w drugą stronę, że Francuzi przyjmują produkty amerykańskie przynajmniej w takiej samej ilości, jak eksportują. To samo się dotyczy Niemców. Pamięta pan takie pytanie, znamienne pytanie Donalda Trumpa, kanclerza Scholza. Ile Chryslerów jeździ po ulicach Berlina? Takie pytanie.
No, panie, a z drugiej strony pytanie, no bo w gruncie rzeczy mamy wolny rynek, więc może jest po prostu tak, że te amerykańskie em, produkty nie są kupowane powszechnie w Europie ze względu na to, że mamy lepsze nasze europejskie.
No wie pan, do ceł, które Unia Europejska jednak ma, dolicza się jeszcze V A T. I amerykańskie samochody są od razu z automatu o czterdzieści procent droższe. Proszę wyobrazić sobie sytuację, kiedy sprzedaje się bez V A T-u netto i to jest cena brutto. Więc ja powiem tak, dziesięć lat temu S-klasę widziałem, proszę pana, nie uwierzy pan, za czterdzieści sześć tysięcy dolarów full opcję. W, w te, ten sam samochód w Warszawie kosztował sześćset osiemdziesiąt tysięcy, trzy razy drożej. Bo dwa razy drożej. No więc pytam się, jak sprzedawać w Stanach Zjednoczonych amerykańskie samochody, kiedy byle Dodge kosztował dwa razy tyle, co S-klasa.
Czyli w takim razie przez lata Stany Zjednoczone były wykorzystywane albo traktowane mimo swojej potęgi jak powiedzmy gracz piątej kategorii?
Oni się trochę zachowywali jak ojciec świata, czyli oni po prostu wybaczali, oni dopłacali. Wiemy o tym, że różnego rodzaju organizacje były dotowane miliardami dolarów i tak dalej, i tak dalej. Byłem w zeszłym roku w Stanach Zjednoczonych, w, dokładnie w stanie Nevada byłem i przejeżdżaliśmy przez taką wiochę, zatrzymaliśmy się, tam jedynym centrum życia jest stacja benzynowa. Pogadaliśmy sobie trochę z tymi ludźmi i muszę panu powiedzieć, że ci ludzie płacą podatki po to, żeby utrzymywać jakieś e, miraże europejskie, jakieś e, towarzystwa wzajemnej adoracji, niepotrzebne nikomu. E, I to w setkach tysięcy dolarów z podatków tych ludzi. Ja nie dziwię się Amerykanom, że oni w końcu przejrzeli na oczy i powiedzieli zaraz, hola, to my jesteśmy w Stanach Zjednoczonych najważniejszym e, tym punktem. Tak samo i Polacy. Teraz idąc do wyborów powinni powiedzieć stop. Niemcy są dla nas ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejsze jest bezpieczeństwo Polaków. A ten rząd robi wszystko, żeby było odwrotnie.
A jeżeli chodzi, A jeżeli chodzi o Polskę, to pana zdaniem tak na koniec tego tematu dotyczącego ceł, co powinna zrobić Polska? Bo z Brukseli już słyszałem, że mogą być cła odwetowe. No i teraz pytanie, czy my powinniśmy razem jako Unia Europejska negocjować z Amerykanami, czy tutaj Polska powinna wyjść jako ten wyjątek negocjować sam na sam z Białym Domem?
Ale <laughs> Polska przez lata nie była beneficjentem tego zamieszania. My nie powinniśmy się w to mieszać, bo tutaj interesy jedynie narażone są Francuzów i Niemców i Holendrów. Natomiast Polska, nasza wymiana handlowa ze Stanami Zjednoczonymi nie jest tak rażąco postrzegana przez Amerykanów jak niemiecko-francuska. Więc ja bym się w to nie mieszał. Nawet powiedziałbym, że ja jako nacjonalista gospodarczy widziałbym szansę dla Polski, ponieważ ja bym w ogóle zniósł cła wobec Stanów Zjednoczonych i rozpocząłbym współpracę z nimi.
Czyli taka wolta względem Brukseli, że my tutaj sami będziemy dyskutować ze, z, z Amerykanami, będziemy znosić całkowicie cła, a wy sobie radźcie sami, bo to jest wasz problem?
Bezcelną. To jest tak samo jak z emigrantami. Sprowadzili sobie na głowę problem, ale oni się z chęcią problemem podzielą. A ja pytam się, kto się zyskami dzielił? Zyskami to oni się nie chcą dzielić. Problemami tak. Dotyczy to i imigracji, którą nam na głowę sprowadzają. W tej chwili za pomocą wolty, że tak powiem, Donalda Tuska, który powiedział, ani jedna noga tu nie postanie, a dziewięć tysięcy już stoi tych nóg. Przepraszam, razy dwa. osiemnaście tysięcy.
A skąd pan ma takie dane?
Z Bundestagu. Z Bundestagu.
A czy to są, nie są migranci, którzy zostali zawróceni do Polski po tym, jak w Polsce byli, Polska była pierwszym krajem Unii Europejskiej, na który teren wstąpili?
Ale tego nikt do, udowodnić nie potrafi.
No to z drugiej strony, wie pan, też nie można udowodnić w drugą stronę, że są odsyłani jacyś migranci, którzy nie byli na początku w Polsce.
Nikt. Ale to Niemcy odsyłają, nie my. My niczego nie musimy udowadniać. My nie musimy niczego udowadniać. Zgodnie z, zgodnie z tymi traktatami Niemcy muszą udowodnić, że od nas oni przyszli.
A wracając do ceł, panie pośle, bo jeszcze chciałbym dokończyć ten wątek. Czy pana nie zaskakuje trochę, że wśród tych krajów, które zostały objęte cłami, nie ma na przykład Rosji?
Być może wymiana gospodarcza pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi nie istnieje praktycznie. Być może tak jest, ja nie badałem tego.
Nie no, pomiędzy takimi gigantycznymi um, mocarstwami. Ja sprawdzałem amerykańskie doniesienie i Amerykanie tłumaczą, że chodzi o to, o te procesy pokojowe dotyczące wojny w Ukrainie, że um, nie powinno się nakładać ceł ze względu właśnie na te rozmowy pokojowe. No ale pytanie w gruncie rzeczy, czy jeżeli wszystkich, um, w stosunku do wszystkich um, narzuca się dodatkowe cła, to dlaczego Rosję traktować wyjątkowo?
Mhm. E, powiem tak, jeżeli chodzi o tą sytuację tutaj, To ja podtrzymuję cały czas swoje zdanie. Przepraszam, bo tu mnie rozbił telefon. Podtrzymuję swoje zdanie w tej...
Jestem ciekaw, kto do pana dzwoni, może Paweł Kukiz?
Nie powiem panu. <laughs> Nie mogę tego powiedzieć, kto dzwonił, ale wytrącił mnie powagą swojego nazwiska z naszego programu.
Czyli jakaś gruba ryba, mówiąc bardzo kolokwialnie, do pana dzwoniła.
To prawda. <laughs> To prawda.
Zaraz się okaże, że prezydent Andrzej Duda dzwoni do Marka Jakubiaka w trakcie rozmowy.
Wie pan, jak się drugiego dzwonka nie odbierze, to już do widzenia. <laughs>
A dzwoni do pana czasem prezydent?
No tak, na mój program, na mój program Nocne Polaków Rozmowy nawet na antenę się wdzwonił. Ja pana prezydenta Andrzeja Dudę bardzo lubię i szanuję, tylko tyle, że ostatnio się z nim nie zgadzam.
Czyli rozumiem, że prezydent Andrzej Duda co...
No.
Ale co, co jakiś czas dzwoni do pana w takim razie prezydent Andrzej Duda, a Jarosław Kaczyński?
Nie, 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 wie pan, nie takie programy są od takich informacji. No, to jest tak, że my sobie rozmawiajmy tu na temat geopolityki, natomiast co do współpracy chcę powiedzieć, że ja staram się kontakty trzymać ze wszystkimi stronami świata polityki, mając jasne i klarowne poglądy.
A proszę powiedzieć, bo skoro zahaczyliśmy już o Prawo i Sprawiedliwość, to dopytam, czy pana zdaniem teraz Prawo i Sprawiedliwość pluje sobie w brodę, że wystawiło Karola Nawrockiego?
Nie odnoszę takiego wrażenia. Karol Nawrocki w ostatnim, na ostatnim etapie, czyli jakby no prosta, bo to, co tu dużo nie mówić, za chwilę wybory, proszę państwa. Dosłownie za chwilę.
No tak, jeszcze czterdzieści dni zostało, jak liczyłem.
No, za chwilę wybory. To powiem, że Karol, Karol Nawrocki na początku kampanii i dzisiejszy Karol Nawrocki to jest dwóch Karolów. To jest tak, że bardzo szybko się uczy i narracji, szybko zachowań się uczy.
Prezydent swego czasu też się szybko uczył.
Tak, tak, ciągle się uczył. <laughs> Natomiast Karol Nawrocki widać wyraźnie, że do roli prezydenta się oswaja się z tą rolą i powiem, że też miałem miłą rozmowę z Karolem Nawrockim.
A panie pośle, bo w takim razie mówi pan, że Prawo i Sprawiedliwość nie pluje sobie w brodę, a ja chciałbym, żebyśmy pokazali w takim razie sondaż, który został przeprowadzony na zlecenie Wirtualnej Polski z pracowni United Surveys. No i tam Karol Nawrocki ma poparcie na poziomie dwadzieścia i jedna dziesiąta procent. To jest spadek względem poprzedniego badania, które było przeprowadzone na początku, pod koniec marca, pięć i dwie dziesiąte procent, więc poparcie Karola Nawrockiego leci. No a depczą po piętach Sławomir Mentzen, więc pytanie, czy ta kampania pana zdaniem, panie pośle, PiSowi tak bardzo wychodzi, skoro tutaj no leci łeb na łeb na szyję to poparcie.
Wie pan, ja nie wiem, jak to się dzieje, że Szymon Hołownia ma siedem procent, czyli ile miał, tyle ma. Nie, nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to, że Karol Nawrocki...
Nie no, wzrost o dwie, o dwa i jeden.
Że Karol Nawrocki pięć jest w dół, a Mentzen zero przecinek osiem. Widać wyraźnie, że, że tutaj są rozgrywki sondażowe jakieś. Ja nie wierzę w sondaże, to od razu mówię. Natomiast tym najważniejszym będzie osiemnastego maja oczywiście. Natomiast, proszę Państwa, po prostu nie wierzę. No. Ja widziałem sondaże robione przez studentów. Po prostu czterech studentów stoi, ma ankiety i sobie chodzi po Warszawie i sobie zbiera. Po Mazowszu widziałem. I co prawda ja nie jestem na pierwszym miejscu tych sondaży, natomiast Karol Nawrocki jest na pierwszym miejscu, więc ja myślę sobie, że, że to są, to są chyba marzenia zamawiających, tak mi się wydaje.
No ale w tym samym sondażu Rafał Trzaskowski jest na pierwszym miejscu i teraz w takim razie pytanie, pan powiedział w pewnym momencie na początku naszej rozmowy, że wie, że wygra kandydat prawicowy, no ale z tego, co patrzę po tych sondażach i to nie tylko tym, ale wielu um, różnych, no raczej cienka jest na to szansa.
<laughs> Jak pomyślę, że Kamala Harris do samego końca wygrywała, jak pomyślę sobie, że w tych samych sondażowniach prezydent Komorowski wygrywał i to jak, proszę pana. Jak sobie pomyślę, że w sondażach w piętnastym roku Paweł Kukiz na czterdzieści dni przed wyborami w ogóle nie był brany pod uwagę w sondażowniach, to myślę sobie, że łaska pańska na pstrym koniu jeździ i takie sondażownie, które się mylą na przykład o pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent, powinny zamknąć swoją działalność po takich wyborach.
A pan ma jakieś takie wewnętrzne, własne sondaże? Bo przypomnijmy, proszę państwa, że Marek Jakubiak też jest kandydatem na prezydenta, więc jestem ciekaw, czy pan ma jakieś takie własne zaplecze analityczne.
Tak. Ja widziałem taki sondaż, gdzie nazwiska wymieniono. Jeden za jeden. Po prostu słupki były te same, tylko nazwiska wymieniono i to się chyba T V N się rzucił na taki, taką, taką kombinację. W tych moich sondażach ja mam siedem procent, więc zobaczymy, jak to będzie. Walczymy o więcej, natomiast moim marzeniem jest, żeby czterech kandyda-, na czterech kandydatów, trzech było z prawicy. Czyli na czterech kandydatów tych pierwszych po osiemnastym, żeby było trzech z prawicy.
A panie pośle, jeżeli pan będzie miał mniej niż te siedem procent, czyli rozumiem, że to nie będzie wtedy jakiś sukces, to to będzie ostatni pana start w wyborach prezydenckich?
Tak.
Bo dopytuję o to, bo proszę państwa, przypomnijmy, że pan Marek Jakubiak już nie pierwszy raz próbuje swojego um, szczęścia w tych wyborach. E, panie pośle, a, tak proszę.
Tak, tak. No ja, ja, ja muszę, muszę, bo wiem, o czym pan mówi. Ten wynik piętnastych, piętnastego roku, przepraszam, dwudziestego roku jest spowodowany tym, że, ja, że mnie przekonano wtedy do tego, że Duda w pierwszej turze wygra.
Oszałamiający nie był.
I ja bardzo poważnie namawiałem swoich wyborców, żeby głosowali w pierwszej turze na Andrzeja Dudę. Nie udało się. I nie wierzę w pierwszą turę, w pierwszą turę, że ktokolwiek w pierwszej turze wygra. Tak więc pierwsza tura to jest, proszę Państwa, głosowanie sercem i rozumem, druga patriotyzmem.